Do tej sytuacji co prawda doszło w marcu na terenie powiatu strzelecko-drezdeneckiego, ale dopiero przed momentem mogliśmy podzielić się tą informacją i ja za chwilę to uzasadnimy, dlaczego akurat dziś. Sytuacja miała miejsce na początku marca, kiedy oko monitoringu jednego ze sklepów nagrało, jak dwóch mężczyzn włamuje się do jednego ze sklepów spożywczych, z terenu którego kradnie kilkanaście butelek alkoholu. Łączna strata to kilkaset złotych. Ale co najbardziej fascynujące w całej tej opowieści, to po pierwsze to, że ci mężczyźni zostali ustaleni, zatrzymani przez policję, ale drugim takim argumentem wyróżniającym je od pozostałych naszych komunikatów jest to, że jeden z mężczyzn na swojej głowie w momencie włamania miał nałożone mask, maskę taką charakterystyczną z jednego z horrorów. Jednak to nie pozwoliło mu długo cieszyć się wolnością, ponieważ policjanci bardzo dobrze poprowadzili tą sprawę i dzięki właśnie pracy operacyjnej i procesowej policjantów z powiatu strzelecko-drezdeneckiego, z policjantów kryminalnych, ten mężczyzna bardzo szybko został zatrzymany. Co prawda maski nie udało się odzyskać z uwagi na fakt, że jak stwierdził to jeden z dwudziestolatków, po bezpośrednio po włamaniu ją spalił. Natomiast policjanci zabezpieczyli siekierę, którą uderzał w drugim z, ze sklepów. To włamanie drugie okazało się jednak nieudolne, ponieważ tym młodym dwóm dwudziestolatkom nie udało się dostać do wnętrza tego drugiego sklepu. Tak czy inaczej usłyszeli oni zarzuty związane z kradzieżą, z włamaniem. Grozi im do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Drugi z dwudziestolatków został zatrzymany siódmego czerwca i to właśnie ten drugi powód, dla którego właśnie wychodziliśmy dopiero w tym momencie z komunikatem, ponieważ ten młody mężczyzna bezpośrednio po tym włamaniu przekroczył granicę z Polską, znajdował się na terytorium innego kraju. Policjanci zatrzymali go jednak siódmego czerwca. Także dwóch dwudziestolatków na pewno nie uniknie kary. Usłyszeli już zarzuty z kradzieży z włamaniem, a to, w jaki sposób działali, widoczne jest właśnie dzięki zapisowi kamery jednego ze sklepów.